Wstyd. Tym słowem można opisać to, co stało się w spotkaniu Widzewa z Gieksą. Kolejny mecz, kolejna kompromitacja i kompletny brak nadziei. Zero charakteru, zero drużyny i kompletnie zero pomysłu na grę. Przez lwią część meczu jedyne co próbowaliśmy grać to laga do przodu. Zero próby gry kombinacyjnej i wyprowadzenia ataku pozycyjnego od obrońców przez całą pierwszą połowę. W drugiej pięćdziesiąta dziewiąta minuta i dwie zmiany. Na boisko weszli Alvarez i Fornalczyk. Mimo ich starań za dużo się nie zmieniło, choć można powiedzieć, że byli oni jednymi z lepiej wyglądających na boisku. W ostatnim kwadransie na boisku zameldowali się też Zekiri oraz Selahi, który od października nawet nie powąchał murawy w Ekstraklasie. Pomimo wszystkich tych zmian jednak rezultat nie uległ zmianie i po golu Lukasa Klemenca przegrywamy w Katowicach jeden do zera. Ciężko o jakimkolwiek zawodniku, może poza Bartkiem Drągowskim, powiedzieć coś pozytywnego. Jeśli jednak na siłę chcielibyśmy szukać, to nie najgorzej, choć dalej niewystarczająco, żeby powiedzieć, że w porządku. Pograli Cheng, Isak, Wiśniewski i parę dobrych przebłysków miał Lerager, choć i jego więcej można krytykować. Prawdę mówiąc, w tym meczu nie zagrało nic. Pomysłu na grę po prostu nie było. Nie wiemy, co tym razem było nie tak. Może pogoda, może nie wyciągnęliśmy wystarczających wniosków. Żaden z piłkarzy nie wyglądał tak, jakby był wart swojej ceny. Bukari w tym meczu wyglądał, jakby nie kosztował pięć milionów, a maksymalnie trzysta tysięcy. I to nie euro, a rubli. Jak już jesteśmy w temacie pieniędzy, kadra G K S-u jest wyceniana na około dziewięć przecinek trzy miliona. Widzew to natomiast czterdzieści przecinek dziewięć miliona. Jeśli na szybko przeliczymy sobie, ile droższa jest kadra Widzewa, to wyjdzie nam ponad cztery razy. Jak widzimy, nie zawsze z wielkimi pieniędzmi idzie wielka jakość sportowa. Wylewamy w tym filmie na naszą drużynę bardzo dużo krytyki i nie przestaniemy tego robić. Jako kibice po prostu mamy dość tego, jak to wszystko wygląda. Zero konsekwencji taktycznej, akcja jak w trzeciej lidze, chociaż i tam pewnie potrafią grać lepiej, i zero wiary ze strony piłkarzy. Czekaliśmy z tym długo i nie chcieliśmy stawiać kreski na trenerze, ale ten czas nieubłaganie się zbliża. Na każdej konferencji jest to samo tłumaczenie. Po każdej przegranej wyciąganie wniosków, a po każdej wygranej klepanie po główce kopaczy i zapewnianie, że będą ciężko pracować.
I chciałbym zaprosić Was do subskrypcji kanału, ponieważ aż dziewięćdziesiąt dwa procent oglądających ten film jeszcze nie subskrybuje tego kanału. Dla Was to jedno kliknięcie, a nam to bardzo, bardzo pomoże. Dziękuję z góry i wracamy do materiału.
Od końcówki rundy nie zmieniło się nic. Dalej wszyscy zawodnicy biegają po boisku jak dzieci we mgle, gdy którykolwiek z nich jest przy piłce, nie wiedzą, co mają ze sobą zrobić. Ze stałych fragmentów gry też nie wynika nic. W poprzednich meczach nieważne kto je wykonuje, czy to Pawłowski, Bergier, Cheng czy Alvarez, po prostu nie dają nam one żadnej przewagi. Prawdę mówiąc, jeśli chodzi o pomysł, to nie widać go w żadnym aspekcie gry. Blisko było, aby ten wynik uratował choć trochę karny w dziewięćdziesiątej piątej minucie. Ten jednak został anulowany i moim zdaniem słusznie. Widziałem gdzieś komentarz, że nie gramy ani środkiem, ani skrzydłami, bo my po prostu nie gramy. I kompletnie się z tym zgadzam. Gdy piłki dochodziły już na skrzydła do Fornalczyka, Baeny czy Bukariego, to w dziewięćdziesięciu procentach przypadków kończyło się to posłaniem piłki po ziemi wprost w nogi obrońcy. Skończyła się cierpliwość i mówienie, że potrzeba czasu, aby się zgrali, bo tak złego meczu Widzewa nie oglądałem już dawno. To jest parodia piłki nożnej i nie wiem, co musi się wydarzyć, żeby coś się tutaj zmieniło.
A zmienić się musi, bo nad Widzewem z kolejki na kolejkę będzie wisieć większe widmo spadku z Ekstraklasy. Nie będzie żadnego zdziwienia, jeśli na dniach usłyszymy wieści o zatrudnieniu czwartego trenera w tym sezonie. Po tym meczu ciężko patrzeć w przyszłość, myśląc pozytywnie. Kolejny mecz gramy w Płocku z Nafciarzami. Będzie to bardzo ciężkie spotkanie. Miejmy nadzieję, że uda nam się pokonać lidera Ekstraklasy i że w końcu ta gra zacznie wyglądać. Nie wiem, co więcej powiedzieć i czy można coś więcej dodać. Na koniec mogę tylko spytać was, co sądzicie o tym spotkaniu? Czy Jovicevic pożegna się w niedalekiej przyszłości z Widzewem? Z tymi pytaniami was zostawiam i dziękuję za oglądanie. Słyszymy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia.